Prześliczne, piękne rzeczy, bardzo wrażliwe, delikatne i sam materiał, i forma, i pomysł. To wszystko jest wspaniałe.
Bardzo chciałam Państwu podziękować, że przybyliście Państwo dzisiaj na wernisaż. Jest to faktycznie mój debiut, jeżeli chodzi o wystawę biżuterii gdziekolwiek na świecie. Po prostu to jest pierwszy raz, kiedy pokazuję swoje miniatury na formach biżuteryjnych. To są takie opowieści, które się składają właściwie na całą mnie, czyli tą gadułę mnie, bo ja nie lubię opowiadać, ale w pracach plastycznych jak najbardziej. Jest to mnóstwo historyjek z życia moich znajomych, moich przygód, ze zdarzeń, które może są niektórym bliższe, może niektórym dalsze. Myślę, że każdy potrafi sobie dopisać do każdej z tych ilustracji jakąś swoją historię i one po to powstają. Są po to, żeby je nosić ze sobą, bo najczęściej mi było żal rozstać się z pracą, którą zostawiałam w domu, wyjeżdżałam na długo poza i brakowało mi tego, żeby być blisko rzeczy, które lubię. Ponieważ pierwsza praca, którą mam na sobie, powstała bardzo dawno temu i powstawała też długo, bo powstawała parę lat. Te prace wszystkie powstają parę lat, dlatego że ja nie mam czasu dojść do swojej pracowni, a jak już tam dojdę, to robię jedną fazę i ona musi przeczekać jakiś moment do następnego zrobienia. W międzyczasie uczę, <laughs> w międzyczasie robię swoje konstrukcje trójwymiarowe, które na pewno mogłyby być jedną częścią tej wystawy, ale nie chciałam mieszać już mediów, ponieważ tutaj króluje jedno medium najważniejsze dzisiaj, czyli porcelana. I ta porcelana, którą można i nosić ze sobą, i dawać wnętrzom, i przenosić we wnętrza, i przenosić się z nimi. Dlatego te obrazy są do noszenia. I takiego dosłownego, i do takiego przenoszenia i w czasie, i w przestrzeni, i z ludźmi, i w jakichś okolicznościach, które są od nas zależne bądź nie. Także myślę, żeby nie robić tutaj za dużo patosu. Bardzo się cieszę, jeżeli Państwo się przyzwyczajają do jakiejś pracy. Cieszę się, jeżeli Państwo odnajdą w tych pracach jakieś swoje nienapisane historie, które ja cały czas piszę w ten sposób. To, że Państwo zechcieli przyjść i słyszałam tyle miłych słów, no nastraja mnie tak, że jednak nie wyjdę z tej pracowni <laughs> ceramicznej i chyba w niej trochę dłużej zostanę, chociaż ja jestem eksperymentatorem we wszystkich mediach i po prostu rzucam się w takie Może paskudne dla tych, którzy siedzą w technologiach i w technikach, ale z drugiej strony no, trzeba trochę odwagi i trzeba się trochę poruszać. Dajemy też przykład młodym, więc oni też powinni eksperymentować, a nie siedzieć cały czas w tym, czego się nauczyli raz i na zawsze. Także dziękuję bardzo i życzę miłego oglądania.
Ale jeszcze jedno, nie powiedziała Pani tego, czym Pani się podzieliła tutaj ze mną, tak w międzyczasie, kiedy oglądaliśmy wystawę. Nie powiedziała Pani o tych nadprzyrodzonych cechach biżuterii i konkretnie o tej, może Pani coś o tej energii powie?
No tak, zdradziłam trochę. Znaczy to nie chodzi o energię, tylko chodzi o to, o powiedzenie mojej babci, kiedy wychodziłam na dwór i zawsze miałam oczywiście szalik nie w tą stronę i zawsze przeważnie gdzie indziej, tylko nie na mnie, żebym przykryła duszę.
O ciepło.
Stąd przykrycie duszy to jest przykrycie duszy amuletem. Natomiast co odkryliśmy, to to, że ta porcelana przyjmuje ciepło ciała. I przez to bardzo szybko pozbywałam się wielu gardłowych <laughs> problemów, czyli wszystkie chrypki, grypy i tak dalej przechodziły mi bardzo, bardzo szybko. Więc jest to taki osobisty grzejnik. Może przyjmuje też dużo energii i oddaje tą energię osobie, która powinna ją zatrzymać, bo przeważnie jesteśmy optymistami i chcemy tymi optymistami zostać. Więc jest to taka trochę tarcza, trochę grzejnik, trochę <laughs> no może magia.
Magia.
<laughs> Bardzo dziękuję.
Ja jeszcze chciałabym powiedzieć, że ja chcę pogratulować oczywiście Monice tej wspaniałej wystawy, ale i męża Normana Łozińskiego, który również ukończył naszą uczelnię, Wydział Architektury Wnętrz, który dzielnie ją wspomaga, bo ja inaczej sobie nie wyobrażam, żeby takie wspaniałe rzeczy móc w pojedynkę robić.
Tak, to on mi wypycha potem wszystko.
Organizować wystawy.
Nawet na świąt. Dziękuję serdecznie.